Hej, cześć, witajcie, witam was w kolejnym odcinku na moim kanale. W dzisiejszym odcinku gramy w Stumble Guys. Ostatnio, właśnie w sumie nie ostatnio, bo na takim niewypale odcinka, którego nie wrzuciłem, trafiłem właśnie taką pandę yy, epicką. Więc dzisiaj ją będziemy grać i testować. Więc yy, bez zbędnego przedłużania zapraszam do oglądania, a po gry w fajnych cenach zapraszam do linku w opisie. Nieważne, co mi przyszło. No i jaka mapa będzie? <clears throat> Ogólnie chciałam wam bardzo, ale to bardzo podziękować za tak wielką ilość subskrypcji, którą wbiliście, bo teraz już, nie wiem czy teraz, ale nie wiem w sumie, bo ten film wlatuje w, w sobotę, dzisiaj piątek, no to dzisiaj brakuje dziewięciu subskrypcji, no to jest możliwe, że już jutro, czyli w sobotę będzie to sześćset, więc, a jeśli nie ma, no to i tak dziękuję wam za tak wielką ilość subskrypcji, czyli za pół tysiąca. Lecimy po tysiaka. Nawet się nie spodziewałem, jak zaczynałem taką karierę, można powiedzieć, z YouTube'em, że dobiję aż tak szybko takich tych, jak spadł bez sensu, tak tyle tych subskrypcji spadają. Ale fajny ten tutaj taki skin jest. Zombie. Ostatnio patrzyłem właśnie na <clears throat> statystyki mojego kanału i po prostu mnie szokowało. Było tylko dziesięć procent moich widzów mnie subskrybuje, a aż dziewięćdziesiąt procent nie. Więc zostawcie tego suba, proszę was, z dzwoneczkiem. Jak już żebram, to łapkę w górę też wyżebram, a co? <laughs> A czy wiadomo, że ja nie zmuszam nikogo absolutnie, bo ja nie jestem taki, że jak taka typowa babcia, która zmusza, bo nie powinno się raczej zmuszać. Każdy powinien robić to, co chce, co sam zdecyduje, więc... Ło, jakie fajne! Kozackie! Pierwszy raz takim jeżdżę. Siu! Siu. Pierwszy raz takim, taką mapą jadę ogólnie. Hej, ty mendo! <gasps> Jakie głupie uczucie. Nigdy nie byłem w Energylandii i... Noż, kurde.
Siu, siu. Takie Hot Wheelsy. Wow. No bez kitu to są Hot Wheelsy przecież. A, przechodzę, no i git. Koniec rundy. A patrz, on wpadł. Hm. Kozackie. Możecie dać znać w komentarzu, ile zjedliście wczoraj pączków, bo dzisiaj to nagrywam w piątek, czyli wczoraj był tłusty czwartek. Ja zjadłem ee, cztery pączki. I możecie też napisać, jak już napiszecie, ile zjedliście, czy jesteście team pączki, czy faworki, czy tam chrust, jak zwał, tak zwał. Wiadomo. Wiadomo zawsze, o co chodzi. Nie! To jest głupie. No ludzie. Ja tego nie przejdę, nie ma szans. Ej no. No. <clears throat> Reklamy. I tym miłym akcentem będziemy kończyć ten odcinek. Więc dziękuję Wam za oglądanie. Taki króciutki filmik z podziękowaniem ze Stumble Guysa, więc bye!